Program nie zawiera żadnych merytorycznych informacji i był nagrany tylko dla zabawy, więc może urazić osoby z innym poczuciem humoru. Oglądasz na własną odpowiedzialność.
Hej, Rajtuzy. To się już nagrywa? A.
A jak ty zaczynasz zawsze?
Ja mówię, witajcie kochani.
Witajcie, kochani.
Tak, ja bym to wykadrował tak bardziej od góry.
Karolina.
Witajcie, kochani.
Nie ma nikogo tutaj oprócz nas dwóch.
Góry ją weź. Nie, tu nikogo nie ma.
Chyba.
Tak nam się wydaje. No, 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 no. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Ze mną jest Igor, który może wam kogoś przypominać.
Cześć.
<laughs> Dlatego właśnie, nie?
DiCaprio.
DiCaprio.
Tak.
Dlatego tytuł filmiku jest taki, a nie inny. Ja takiego filmu nigdy na swoim kanale nie miałam, nigdy mnie nikt z mężczyzn nie malował. Tak więc przygotujcie się na niezłą zabawę, mam nadzieję.
Na bardzo super, super, super zabawę.
<laughs> Masz jakiś plan w ogóle? Robiłeś to kiedyś już?
Możesz mi zawiązać oczy. Nie, nigdy nie malowałem niczego oprócz plakatówkami w podstawówce, więc będzie fajnie.
A kojarzysz mniej więcej? Co najpierw, co kiedy?
Ja nie wiem, do czego to w ogóle służy, więc będę improwizował.
No dobra, dawaj.
To mi się podoba.
No, a co to jest?
Dużo.
No.
Ale do tego trzeba pędzli, tak?
No to...
Mogę jakimkolwiek pędzlem?
No i jak ci pasuje, to ty decydujesz. Ty jesteś dzisiaj make-up artist.
Okej, poczekaj. Bo ja jestem artystą, wiatr. Kokaina, to nie, to na później.
To nie to. To nie.
A i mam ci teraz tak rozbabrać?
Jak chcesz, jak chcesz. Możesz użyć pędzla, jeżeli widzisz tu odpowiedni pędzel, możesz użyć pędzla.
<laughs> Czekaj, bo jeszcze mam kokainę na rękach.
Jeżeli wolisz palcami, rób palcami.
<laughs> To wygląda źle.
<laughs> Dawaj, dawaj, przyjmę wszystko.
Wiesz, co tutaj powinno być teraz? Wstawka z Króla Lwa.
Dzisiaj będę Simbą.
Wiesz, on...
Wiem, ale on to kciukiem robił właśnie. Nałóż na kciuka.
Dobra.
No.
Wyśmiałem się, czekaj.
Dobra, dajesz.
Nie wiem, po co to się w ogóle używa, ale... O, wiem, jak cię zrobię na Mulan.
Spoko. Zajebiście. Podoba mi się ten pomysł.
Ej, to będzie dobre. Ja tą bajkę lubiałem. Ha!
A.
Gej? Nie no nie.
Ale przeważnie...
Wcześniej była dla dziewczynek, dla mnie.
Ale wiesz co, powiem ci, że bajki Disneya ja na przykład na starość też lubię oglądać.
Według mnie. Są bardzo spoko. Ja ostatnio miałem na nie fazę Herkules. Jest super.
O, proszę.
Śmiesznie teraz wyglądasz, jakbyś miała czaszkę doklejaną. No pójdź, ciocia wyc. <laughs> Okej.
Tak, przykryj mi worki pod oczami, Justin, masz rację. To jest jedyna oznaka mojej starości.
Mulan nie była narkomanką, więc <laughs> muszę to zamaskować.
<laughs> I dla właśnie musisz coś z tym zrobić.
Prawdziwi mężczyźni nie potrafią po prostu robić makijażu i to dlatego.
A to nie mów tego Darkowi. <laughs>
Teraz jak zrobić, żeby twarz była mega biała?
No zgadnij.
Kokaina.
Ale ja nie mogę, żebyś...
Czy ja przy tym też mam być cała biała?
No, Mulan była biała.
Ale ręce też miała białe. Nie śmiej się, bo ja się nie mogę.
Zamknij usta, nie dyskutuj.
Sorry.
Albo to robię to od przeciwnej strony do kamery. Tutaj powinienem.
Będę wyglądać tak jak wczoraj.
Lepiej.
Lepiej.
A nawet lepiej niż lepiej. No nie, to nie palcem się chyba robi.
Możesz palcem. Mam zamknąć oczy.
Nie wiem.
<laughs> Co ty robisz? Ja pierdziu.
Wybieram ją.
To jest do oczu.
Ale ja ją wybielę.
Ale on mnie wybiela teraz.
Przecież dobrze to robię.
Tak. Tak, Igorku, masz rację. Wiesz, co to jest?
To akurat wiem. Teraz ci muszę zrobić ciemne gały. Mulan tak miała.
Ciemne gały? Co to znaczy ciemne gały? Ale co ona miała? O Jezu!
Zamknij oczy. <laughs> Emo.
To się źle skończy. Właśnie czuję, że mi jedziesz aż pod brew. <laughs> Czarnym cieniem aż pod brew.
Czekaj, zrobię to z drugiej strony. Odwróć teraz głowę w moją stronę. Na razie chcę mieć... Potem będę poprawiał. Na razie chcę mieć zarys tej twarzy. Da się to potem zniknąć? To, co tutaj rozmazałem na twarzy?
No właśnie, nie bardzo.
Ale dobrze robię, co ty się śmiejesz.
Jest zadziwiająco dobrze, dlatego nie mogłam się powstrzymać.
Wyciągamy rzęsy. Na maksiora.
Aż pod brwi.
Trzeba czekać na efekt końcowy. Czekaj. Nie
Efekt końcowy mnie zaskoczy?
Mulan, czekaj.
Mulan.
Chcę ci zrobić czarne brwi, jak wszystkie teraz noszą.
O Jezus Maria.
Czym zrobię czarne brwi? Czym sobie rysują te wszystkie dziewczyny od szklanki?
Czarną kredką. Jak on mi zrobi brwi linerem, to ja padnę. Ludzie, ratunku. Ej, ja będę...
Nie wyjedź.
Ja mam czarne już wszystko.
Nie wyjedź trochę.
No ty teraz to już za późno. Boże. Igor. Ja popełniłam błąd. Ja nie powinnam była ci proponować, żebyś mnie pomalował. <laughs>
No ładnie idzie. Wiesz, ja bym zrobił takie wyższe te brwi, ale dobra.
Takie, żebym była bardziej zdziwiona? <laughs> Możesz mi zrobić.
Ja może zrobimy takie.
<laughs> Możesz mi zrobić.
Chyba nie trafiłem ci.
Nie trafiłeś mi w brew? Normalka.
Chciałbym ci zrobić monobrew, ale się powstrzymam. Ja to poprawię wszystko. Gdzie są chusteczki? O, super.
Teraz zorientowałem się, że bez sensu było robienie jej czarnych oczu.
Dlaczego bez sensu było robienie mi czarnych oczu? Powiedz, bo co?
Wyglądasz jak
No.
żona Batmana.
Batman nie miał żony.
No, znaczy nie, wróg Batmana. Nie wiem, co to było.
Jak, wiesz, już mi mówili, że wyglądam jak Joker.
Kobieta kot.
Jak mówisz wróg Batmana, to mi się z Jokerem kojarzy. Wszystko będzie równe linie miało, tak. Ja widzę, Igor, że ty masz pomysł.
No, ej, to jest dobry sposób.
Ty masz dobry pomysł.
Ej, możecie sobie teraz tak <laughs> brwi robić, jak zrobicie krzywe, to po prostu przeciągasz sobie tak i jest równo.
To jest... Widzicie, to jest właśnie rada nowego makijażysty marki MAC.
Naprawdę masz równo.
Igor Ignacy.
Ha.
Coming soon.
Mówcie mi Piruk 2.
Ale Piruk nie maluje.
Aha, dobra, nie wiem.
Piruk tańczy. No i co teraz?
Co, Piruk tańczy?
No.
Piruk jest...
Choreografem i tancerzem.
To już nie wiem, kto to jest Piruk.
Ale ty jestem bardziej zdziwiona. Widzę, że jestem bardziej zdziwiona.
Już nad tym myślałem.
Mam otworzyć czy zamknąć?
Zębów ci nie chcę malować.
Mhm.
Wygląda jak to
Dzióbek mi robi!
A to chyba od góry miała ten dzióbek. Dobra.
Ja tego nie zmyję. Swoją drogą ładny kolor szminki.
Mulan pierwsza klasa.
Słuchajcie, to jest jedenastka z serii Kate dla Rimmela. Chyba takie blendowanie trochę bardziej robisz. Wiedziałam, że tak zrobisz. Może od razu weź taką, wiesz, jak się nazywa to, czym się nakłada gładź szpachlową?
Gładź szpachlowo.
Nie, to czym się... Szpachelka właśnie, szpachelka. A czy ty będziesz mi chciał robić tym kolor na... Nie mów, że będziesz chciał mi tym robić kolor.
Zamknij oczy, nie odzywaj się.
Nie mogę. Dlaczego ci mężczyźni mnie tak traktują? Ja wiedziałam. Ja wiedziałam, że to zrobisz. <laughs> Takie kółeczka.
No jak Mulan.
Ładnie to wygląda.
<laughs> Czuję się jak kot ten z Why So Serious, nie?
Nie no, dobrze chyba to wygląda.
Czy moja rybka jest ten...
Czy to wygląda bardzo dobrze, czy czekaj.
Czy moja rybka była penia?
Słuchaj mała, poczekaj. Nie ruszaj się. Zamknij usta. O, i tak to działa. Nie śmiej się. No i zepsułem mojego dzióbka. No dobra, to zrobimy dużą parę.
Mam za małe, dzięki, wiesz?
Kobieta warga. Dzwonimy do dupy. Taka uśmiechnięta.
Będę zawsze uśmiechnięta już teraz.
To ja, Olga. Od dzisiaj jestem <laughs> zawsze. I zrobiłbym ten monobrew tak na zakończenie, taka wisienka na torcie.
No dawaj!
Dzięki.
<laughs> Dzięki! Maxi, to dla ciebie.
Co Pan Bóg złączył tego... Jak to brzmiało to powiedzenie?
Co Bóg złączył, niech człowiek nie rozdziela.
No właśnie.
Dobrze, nie jesteś Bogiem, to jest coraz lepiej.
Nice!
<laughs> Jesteś zadowolony z tego, co zrobiłeś?
Nigdy bardziej mogę jeszcze ci zrobić paznokcie, jeżeli chcesz.
Nie, nie. Zbyt kocham moje paznokcie.
O.
Nie, błagam.
Teraz będzie niekryty krytyk.
O Jezu.
Mulan.
Mhm.
Któraś z was już robiła sobie dupę na brodzie? Nice. Umówisz się ze mną do Subwaya?
<laughs> Na bułę.
Na bułę?
Tak więc to jest makijaż w wykonaniu Igora.
Ćwiczyłem wiele lat i oto moje efekty.
Jednym słowem, nie idźcie do szkoły. <laughs> Nie, dajemy zły przykład, idźcie do szkoły.
<laughs> Jezu, jak na ciebie patrzę w tej kamerze. Nie, skończmy to już.
<laughs>
To wygląda tragicznie.
No, nic dodać, nic ująć, tak więc to jest dzieło Igora. Jeżeli...
Teraz powinny być oklaski.
Są i oklaski! Brawo! Jeżeli wam się podobało, to poprosimy o łapkę w górę jak zawsze. Na dole znajdziecie też linki do wszystkiego ciekawego, a także znajdziecie link do Igora, jeżeli jesteś...
Do mnie?
Tak, jeżeli...
Wow.
No, nie spodziewałeś się. <laughs> To Igor stworzył.
Ja chcę na twojej twarzy teraz link do mojego kanału.
Dobra, zrobię to. Zrobię to. Na mojej twarzy...
To jest tak, twoja twarz jest zachęcająca, żeby tam wpadać.
Moja... <laughs> Jeżeli poczuliście się zachęceni moją twarzą, żeby wpaść do Igora, to zapraszamy. Czekamy tradycyjnie na wasze komentarze. Będzie tak też mi bardzo miło, jeżeli zasubujecie mój kanał oczywiście. Jeżeli jeszcze tego nie robicie.
Mój też.
I Igora też. Pa!
Na razie. Jezu, znowu patrzę w twoje.